W swoim życiu na C S ie spędziłem dobre ponad pięć tysięcy godzin, z czego co najmniej cztery tysiące na oglądaniu samych skinów, a więc można spokojnie powiedzieć, że swoje już zobaczyłem, dlatego dzisiaj przedstawię wam najgorsze skiny, jakie istnieją w C S ie, których koszt dodatkowo jest wręcz absurdalnie wysoki. Oczywiście weźcie ten film z dystansem lekkim, bo jest to wszystko oczywiście satyrą, lub też może i nie. Oczywiście nie brałem pod uwagę, że niektóre skiny są rzadkie albo służą do kontraktu. Nie brałem też skinów jakichś najtańszych w stanie well-worn, bo po prostu no, nie o to w tym chodzi. Po prostu brałem skina, patrzyłem, jak wygląda, czy jest drogi. Jeżeli był brzydki i drogi, no to nadawał się tutaj idealnie. A, i ceny są specjalnie pokazywane w najlepszym możliwym lub najdroższym stanie, żeby specjalnie przedstawić absurd wielkich cen, mimo już nieco gorszy stan jest też znacznie tańszy. Taka wiecie, mała sztuczka magiczka, jeżeli chodzi o zagranie psychologiczne, ale jeżeli to już wiecie, to pozwólcie, że sprezentuję wam najgorsze rękawice w C M C S-ie oraz najgorszy nóż do tego wszystkiego, czyli Sports Glovesy Nocty oraz Falchiona Case Hardened. No, jeżeli chodzi o rękawiczki, jeżeli mi ktoś powie kiedyś, że jest w stanie wydać mniej więcej dwa i pół kobla na zwykłe, defaultowe rękawiczki, które możemy mieć również za darmo, jeżeli zwyczajnie nie założymy niczego innego, to powiem, żeby się taki gagatek puknął w czoło. I to tak najlepiej z siłą co najmniej dziesięć tysięcy newtonów, żeby tam może coś przestawiło. Zresztą równie tragiczne są rękawice Caution i są one na tyle beznadziejne do tego stopnia, że zrobiłem dla nich wyjątek i dałem je jako właśnie te drugie, najbardziej tragiczne rękawiczki. Natomiast co do noża, cóż, Falchion to najbrzydszy zrobiony nóż w całej grze, o najdziwniejszym kształcie przypominającym właściwie no, no nie wiadomo co. Do tego plama oleju na asfalcie w postaci Case Hardeneda to niekoniecznie najlepszy wybór, ale z drugiej strony najlepsze połączenie, jeżeli chcieć żyć w świecie Delulu. Przysięgam, że nawet butt plugi są tutaj lepszą opcją. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S a. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, pobliczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Co do Kałacha natomiast mamy jednego gagatka wartego ponad siedem tysięcy złotych. Jest nim X-Ray. Kolejny miszmasz i kolorowanka jakiegoś trzylatka, który posiadał jedynie czerwoną kredkę. Skórka ta zdecydowanie nie zasługuje na miano skina jakości czerwonej i zapewne dostała go tylko dlatego ze względu, że no sama w sobie jest czerwona, a w wysokim flocie na magazynku widać coś pokroju przyrodzenia konia.
M cztery cztery Hellish, czyli nowa upośledzona wersja M cztery Hellfire, która dodatkowo została obsypana brokatem, a raczej ktoś tak tutaj próbował, gdyż po prostu no, nie trafił i ten brokat jest w najbardziej randomowych miejscach. I naprawdę, nakładanie brokatu na skiny powinno być zakazane przez konwencję genewską. W przypadku M cztery z tłumikiem najgorszym, co możemy wziąć, jest skin Imminent Danger i może jest on jednym z najrzadszych skinów w całym C S-ie, i może jest to też kolekcja mapy. Jednak jeżeli istnieje coś pokroju szuflady, w którą wkłada się po prostu czasem wszystkie niepotrzebne rzeczy, jakie uzbiera się na przestrzeni całego swojego życia, czy za dziecka, no to właśnie tym jest ten skin. I dodatkowo kosztuje nie dwadzieścia złotych, a sześć tysięcy. Niemało zapłacimy również za A W P Cmyk i co ja mogę o niej powiedzieć? Ja osobiście w drugiej klasie podstawówki rysowałem lepsze rzeczy, a uwierzcie mi, powiedzieć, że moje skillsy w malowaniu czy rysowaniu są tragiczne, to jakby dać mi niebywale wielki komplement. Także beznadziejna jest ta A W P do kwadratu. Co do skauta natomiast, co ciekawe, nie mogłem koniecznie znaleźć niczego, co by wyglądało i źle, i było drogie, wręcz wszystko ma mniej więcej sens, ręce i po prostu nogi. Jednak jeżeli miałbym już coś wybierać, byłby to zapewne skin Redstone. Dlaczego? Bo tak, nie podoba mi się po prostu kolor. U S P Overgrowth to mieszanka jajecznicy, która zapewne wypełzała z dodatkiem czegoś z żołądka, co po prostu zostało zwrócone, z nutą pleśni do tego. I to za niecałe ponad dwieście złotych. No, U S P ten za wiele nie oferuje, bo za zwykłym bełtem. W przypadku natomiast P dwa tysiące będzie to skórka Silver. Jeżeli kiedyś mieliście problemy z łączem internetowym, czy ogólnie pojęte lagi czasem, czy to mapy, czy to po prostu tekstur, to właśnie takowa tekstura się czasami po prostu nie wczytywała albo bugowała. To ta tutaj po prostu, no, no tutaj wywaliło errora i dostaliśmy skina bez skina. Najgorszym skinem natomiast do Glocka jest względnie nowy Axia, czyli skin z brokatem, ale problem, że tylko do połowy. I co najlepsze, jedyny kolor na tej broni, jaki istnieje, czyli ten powiedzmy niebieski brokatowy, znajduje się w miejscu, gdzie właściwie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zasłaniamy go przez rękę. Ogólnie, jak wspominałem, jakikolwiek skin z brokatem powinien zostać z bomby zbanowany, a jego twórca zwyczajnie usunięty. W przypadku P dwieście pięćdziesiąt jest to Digital... Yy, W przypadku P dwieście pięćdziesiąt jest to Digital Archi... Digital... Di, Digital Architect. Nie dość, że sama nazwa jest niebywale językopląt... Jezus Maria, no nie mogę. Nie dość, że sama nazwa jest po prostu tak tragicznie skonstruowana, że nie da się jej po prostu jednym ciągiem wypowiedzieć, to sama skórka wygląda ponownie jak wolne łącze internetowe i tekstura, która no nie załadowała się do końca. Wiecie, jak czasami macie załóżmy rozdzielczość czegoś w wersji Full H D, czy nawet załóżmy cztery K. Tak, tutaj ta rozdzielczość to jedyne trzydzieści dwa piksele na osiemnaście. Dlaczego osiemnaście? Nie wiem, coś się nie wczytało, coś się po prostu zepsuło. I to w najlepszym wypadku. Do tego natomiast może to być Tornado, czyli skin... Hmm... No, skin nijaki. Ciężko jest mi tutaj cokolwiek naprawdę o nim powiedzieć. Poza tym, że kosztuje sto osiemdziesiąt złotych i oferuje jedno wielkie nic. Dlatego przechodząc dalej do pięć siedem będzie to ten przystojniejszy brat M cztery Imminent Danger, Fall Hazard. Ale niech ten bardziej przystojny brat was nie zmyli, bo dalej jest on po prostu, no, no, niskich lotów. Albo możemy sobie porównać to do uczelni, na przykład Politechniki Gdańskiej, czy jakiejkolwiek właściwie innej uczelni. Na początku wszystko właściwie wydaje się najgorsze, ale im dłużej w niej siedzisz i im dłużej się temu wszystkiemu przyglądasz, tym więcej rzeczy zauważasz, które po prostu nie działają. W przypadku natomiast C Z-ki jest to Emerald Quartz za pół tysiąca złotych. I problem jest tutaj taki, że za jedną piątą ceny właściwie jest też skórka po prostu Emerald, która nie dość, że jest lepsza, to właśnie tańsza, no i po prostu jest superior. W przypadku Digielka mamy zardzewiałego, brudnego i niechcianego handcannona. I za każdym razem, gdy patrzę na tego skina, to robi mi się po prostu przykro. Dodatkowo fakt, że ten tutaj kosztuje prawie dwa tysiące złotych, nie pomaga mu ani trochę. A za dwa tysiące złotych to ja osobiście mógłbym mieć około siedemdziesięciu fajnych gloków grinderów, które są ciemne i zapewne jeszcze paczkę chipsów. Natomiast w przypadku R osiem jest to również ciekawy przypadek, bo nie mamy tutaj też tak wielu rzeczy, do których można by się jakoś bardzo przyczepić, jednak poza tym, że jest to po prostu rewolwer. I w tym wypadku wybrałem Fade'a, nie znoszę Fade'ów, najbardziej przereklamowany skin jaki istnieje, więc środkowy palec mu teraz pokazuję. Wy tego teraz nie widzicie, ale ten środkowy palec właśnie tutaj wystaje. I przechodząc dalej do beretek z Valoranta, czyli Sweet Little Angels. Valoranta też zgodzinie lubimy i też ten środkowy palec cały czas widnieje przed moim ekranem, także go póki co nie zdejmuję. S G Integrale, czyli skin w tym wypadku w suwenirze, to... to bydle warte cztery tysiące trzysta złotych. I zawsze mam z nim taki problem, że raz mi się on podoba, raz go nienawidzę, a raz właściwie nie wiem, co o nim myśleć. Natomiast wiem, że A U G Hot Rod z kolei to przereklamowany i obdrapany nawet w stanie fabrycznym skin za tysiąc pięćset złotych. Tutaj małe sprostowanie, wszystkie skiny Hot Rod czy też Anodized Navi w C S dwa jednak nie są obdrapane, w C S G O były strasznie, w każdym floacie, stanie i tak dalej, ale w C S dwa nie są, więc ten aspekt możemy, że tak powiem, wymazać. Zapominamy. W przypadku Galila najgorsze, co możemy trafić, to równie obrzydliwie co same rękawiczki na samym początku skin o dokładnie tej samej nazwie, czyli Caution. Bleh. Famas Prime Conspiracy to ten typ człowieka, którego nie lubisz od pierwszego wrażenia. Niczym cię on nie uraził, nie jest on jakiś zły, ale jakoś po prostu nie jesteś w stanie go znieść. Przy P dziewięćdziesiąt natomiast Emerald Dragon możemy ogłupieć. I zapewne im dłużej z tym skinem gramy, tym bardziej wyglądamy jak ten właśnie wężyk z broni. Tak głupkowato. Mac dziesięć Propaganda to dziwny skin, który podobnie co Famas po prostu jest tym typem ziomka, którego nie lubisz. I tyle. No hard feelings. M B dziewięć Hot Rod to sytuacja ta sama co przy Augu. Ump Minotaur to skin o dziwnej kolorystyce, takiej wpychającej człowieka w dyskomfort i dziwne uczucie niepokoju. No coś tutaj po prostu nie gra. M siedem Full Stop to jedyne, co się tutaj nadawało w przypadku M P siedem. I mamy tutaj po prostu no plamę jakiegoś ciemniejszego, czerwonego, czy właściwie brązowatego koloru, czy właściwie dowolnych dwóch kolorów, które kiedyś próbowałeś łączyć na plastyce. Taki, no sraczkowaty po prostu. M P pięć to Bamboo Garden. Nie wiem dlaczego, tutaj ciężko było cokolwiek znaleźć, ale zważając, że jest to właściwie M P pięć, to tutaj co bym nie wybrał, mógłbym określić jako istne dzieło tragiczne. No a ostatni z P M-ów Bizon posiada także No a ostatni z P M-ów Bizon posiada tego jakże, nawet no właściwie nie wiem, jak opisać to dzieło. Irradiated Alert. Zresztą sami sobie go opiszcie. Mach siedem i ten pstrokaty jak psu jajca Prism the Race, czyli kolory, które połączyłby lepiej nawet pięciolatek. Jest też nowa Blaze Orange, która jest... która jest. Tak samo zresztą jak X M. Jest. Nie wiem, za drogie to po prostu. Jest też Option Bamboo Shadow, który kosztuje może i tylko siedemnaście złotych, ale jest tak tragicznym skinem, który daje vibe tego obrazka P N G, którego pobierasz bez tła, a później się okazuje, że jest ta cała piękna szachownica. Negev Anodized Navi to prosty, niebieski, turbo drogi i obdrapany skin w stanie fabrycznowym, natomiast M dwieście czterdzieści dziewięć Blizzard to ponownie najostrzejsza tekstura z lat dziewięćdziesiątych. Scar dwadzieścia Splash Jam wygląda jak błąd w renderze, który kosztował prawie pięć tysięcy kobla, a G trzy S G jeden Kronos to z kolei skin, który również się nie wygenerował, a raczej wygenerował się w taki sposób, by zmaksymalizować powierzchnię skina w taki sposób, by było go wizualnie jak najmniej. Jak to osiągnęli? Nie wiem, ale zapewne kosztem tysiąca złotych. I moi mili, czy też nie mili, oto najgorsze skiny Counter-Strike'a obecnie. Raz jeszcze, jest to satyra, więc uważajcie z tymi kijami. I oczywiście mogłem brać tutaj też skiny, tak jak mówiłem, za trzy grosze w stanie well worn, ale gdzie w tym zabawa? Także dajcie znać w komentarzu, które skiny są przez was znienawidzone i dlaczego to te, które akurat przedstawiłem. Na teraz jednak dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!